Wczoraj tutaj fabryka obrabiarek, miejsce, wokół którego budowała się Dąbrowa Górnicza. Jutro miejsce, gdzie będą piękne miejsca usługowe. Już część tu działa, drugi etap fabryki pełnej życia, nadający nowy charakter, nowe tchnienie dla tego pięknego miasta. Gratuluję już od lat pomysłu na to, że pan prezydent z ekipą zdecydował się zmieniać to miejsce. Mówię, to takie dziedzictwo kulturowe, które kształtowało Dąbrowę, tętniło życiem, były tu maszyny, produkowały się fabryki, budowało się miasto. Dzisiaj potrzebujemy nowych form. Pan prezydent, nie wiem, czy no na pewno pamięta, półtora roku temu przywiózł mnie właśnie w to miejsce i zaczął opowiadać o dalszych planach. Napisali bardzo dobry projekt, złożyli i wygrał w konkursie. Udało się 24 miliony publicznych pieniędzy plus pieniądze wojewódzkie, pieniądze Skarbu Państwa plus pieniądze miasta Dąbrowa Górnicza. Przekształcą to miejsce w miejsce spotkań, w miejsce usług, w miejsce, gdzie ludzie będą przychodzić czy załatwiać różnego rodzaju sprawy, czy też posiedzieć. Najfajniejsze jest to, że województwo śląskie transformuje i to wszystko, co tu jest, będzie wykorzystane do tego, ale o tym opowie pan prezydent, żeby zachować jakby charakter tego miejsca i żeby ludzie, którzy tu będą w innej formie spędzać czas, widzieli, że tu kiedyś to dziedzictwo kulturowe, przemysłowe było inne. Zainwestowano już w projekt fabryki 101 milionów europejskich środków. To wszystkim tym, którzy narzekają na Unię, którym się Unia nie podoba. Wiadomo, nic nie jest idealne, nic nie jest zawsze, zawsze fantastyczne, ale to tylko przypominam, że środki europejskie zmieniają nasz kraj, zmieniają nasz region, zmieniają Dąbrowę Górniczą. 101 milionów już zainwestowane w fabrykę, dzisiaj kolejne 20 kilka dzięki środkom europejskim zmienia się Polska, zmienia się województwo śląskie, zmienia się Dąbrowa Górnicza. Robimy dużo, czynimy starania i mamy środki na to, żeby przekształcać stare poprzemysłowe tereny, obiekty w nowe funkcje. Niedawno byliśmy w Jaworznie, tam stary kamieniołom przekształcamy i dajemy takie funkcje, żeby to żyło, żeby to nie było ogrodzone płotem, nie było taśmą biało-czerwoną zasłonięte, niedostępne dla ludzi, ale żeby było ludziom udostępnione, bo to kawałek, często w ogóle takie tereny były w centrach miast. Tu w Dąbrowie Górniczej jesteśmy dosłownie w centrum, były tu fabryki, które budowały Dąbrowę Górniczą, wokół nich się budowało miasto. Te fabryki po latach przestały działać, przestały być potrzebne. No i dzisiaj środki europejskie, gigantyczne fundusze na to, żeby przekształcać te tereny w nowe Funkcje, w nowe obiekty, które spowodują, że tu będzie tętniło życie i te miasta będą się mogły na nowo wokół tych terenów budować. Myśmy się już jako Polacy trochę do tej Unii przyzwyczaili, trochę sobie narzekamy, trochę jęczymy i wydaje nam się, że a może jakbyśmy nie byli w Unii, niektórzy tak mówią, to wcale nie byłoby gorzej. Ja powtarzam, że środki europejskie naprawdę zmieniły nasz kraj. Już nie mówię o autostradach, stadionach, wielu rzeczach, bo tu gdzieś się nie rozejrzymy, to mamy tabliczkę zrobioną za środki europejskie. Tu podobnie w Dąbrowie Górniczej już zainwestowano 101 milionów europejskich środków, teraz kolejne 21. To są bardzo poważne kwoty. Jeżeli popatrzymy na budżet miasta, to to są niebagatelne kwoty i bez nich nie byłoby rozwoju czy zmiany różnych rzeczy, bo my te środki europejskie wykorzystujemy w bardzo szeregu obszarach, ale te konkretnie służą transformacji. Specjalne konkursy, specjalne projekty na transformację regionu, czyli zastąpienie starego czymś nowym i tu już mamy pierwszy etap w Dąbrowie Górniczej. Miasto pokazało, że ma pomysł, ten teren naprawdę ożył. Teraz kolejny, drugi etap i mam nadzieję w przyszłości trzeci kompletnie zmienią charakter Dąbrowy Górniczej.
Dzień dobry Państwu. Pozwólcie, że zwrócę się najpierw do Pana Marszałka. Tak, doskonale pamiętam naszą przejażdżkę rowerami po Dąbrowie Górniczej. Wtedy też rozmawialiśmy o tym, jak ważne było pozyskanie dla naszego miasta środków z Urzędu Marszałkowskiego na przebudowę głównej osi miasta i tego ciągu komunikacyjnego. Ważnego również dla nowego centrum miasta, bo znajdujemy się w miejscu, w którym najpierw zamarzyliśmy, później zaplanowaliśmy wspólnie z mieszkańcami nowe centrum miasta, przestrzeń publiczną otwartą, dostępną, w której skoncentrują się usługi publiczne, te, które są oczekiwane przez mieszkańców. Centrum Aktywności Obywatelskiej, czyli miejsce dla ludzi zrzeszonych i też niezrzeszonych w organizacjach pozarządowych, ale mających swój pomysł, inicjatywę dla seniorów, dla młodzieży, przestrzeń z narracją pokazującą nasze dziedzictwo, dziedzictwo Dąbrowy Górniczej, dziedzictwo Zagłębia Dąbrowskiego w miejscach poprzemysłowych. W dawnej fabryce Defum nowe centrum miasta z nowoczesną, ważną taką przestrzenią otwartą dla wszystkich, nie tylko dla mieszkańców. Jesteśmy bardzo wdzięczni, że przy tym projekcie mamy właśnie partnerów, gdzie aplikujemy o środki, jesteśmy rzetelnie, uczciwie oceniani, co jest ważne, że wygrywają projekty, które nie zapadają w wyniku decyzji politycznych, ale w wyniku rzetelnej opinii. My z tym projektem od kilku lat, jako takim projektem ważnym, priorytetowym, postanowiliśmy sobie również taki cel, że pozyskamy środki z zewnątrz, z różnych źródeł, dlatego że w mieście jest mnóstwo zadań, wyzwań, z którymi musimy się na co dzień mierzyć, jak remonty przedszkoli, szkół, dróg czy budowa budynków komunalnych. To centrum powstaje w partnerstwie z innymi. Do tego też powołaliśmy spółkę celową, której jej zadaniem jest właśnie realizacja i wypełniania życiem tej przestrzeni. Widzieliśmy w tym miejscu zawsze potencjał, dlatego że to były 4 hektary w samym centrum, ścisłym centrum miasta, dawnej fabryki Defum. A o tym, że będzie wyjątkowe, przekonali nas sami mieszkańcy, ponieważ kiedy zburzyliśmy parę lat temu mury i otworzyliśmy właśnie fabrykę do tego, żeby w tą przestrzeń weszli mieszkańcy, pojawiły się pierwsze lokale gastronomiczne, które teraz prężnie działają, to to miejsce wypełniło się życiem. Pokazało to, że mieszkańcy chcą i oczekują takiej przestrzeni. Minęło parę lat, to zainteresowanie fabryką nie minęło, a my chociażby tak jak dzisiaj jesteśmy w kotłowni, miejsce, które jeszcze większość mieszkańców nie poznała. Odkrywamy na fabryce nowe przestrzenie, nowe funkcje, które się tu mogą pojawić. Co dla nas jest ważne, ta fabryka cała będzie otwartą przestrzenią publiczną. W niej będzie mógł przyjść każdy. Tak jak obecnie teraz przychodzi do punktów lokali gastronomicznych i nie musi być ich klientem, żeby spędzać tutaj czas, żeby usiąść na trawie, żeby wziąć leżak, żeby być w tej przestrzeni i się dobrze czuć. Jest to przyjazne, bezpieczne miejsce, gdzie centrum miasta to nie będzie rynek z kostką brukową, tylko to będzie trawnik. Z atrakcji oprócz tego, że będą usługi takie, które zawsze są pożądane dla mieszkańców, czyli usługi gastronomiczne, to dla nas ważne to, co wypełni cały dzień, to jest Centrum Aktywności Obywatelskiej. Mamy taką przestrzeń w Dąbrowie, gdzie jest to miejsce dla organizacji pozarządowych, ale dla ludzi, którzy szukają pomysłu na granty, mają inicjatywy, chcą się ze sobą spotykać i rozmawiać. I właśnie to miejsce przenosimy tutaj. Też Centrum Integracji Senioralnej, czyli wsparcie dla seniorów, wsparcie dla młodzieży oraz przestrzenie, w której planujemy różne usługi publiczne, miejskie właśnie tutaj wprowadzić, czyli gastronomia, usługi dla mieszkańców, również komercyjne i Centrum Aktywności Obywatelskiej, czyli coś, co uważam, że i wiem, jak mocno przyciąga ludzi z inicjatywą i z pomysłem mieszkańców, nie tylko.
Dziękuję panu bardzo.
Bardzo dziękuję.
Jesteśmy w dawnej kotłowni fabryki obrabiarek Defum. To jest jedna z hal, które będą realizowane w tym drugim etapie, który dzisiaj wystartował oficjalnie. A zatem to miejsce, jak dwa pozostałe dawne hale przemysłowe fabryki obrabiarek Defum, całkowicie zmieni swoją funkcję. Chcemy jak najwięcej z tego klimatu i z tej fantastycznej aury, która jest w tych przestrzeniach, zachować. W taki sposób to zostało zaprojektowane. W każdym razie jesteśmy w dawnej kotłowni i będziemy realizowali jeszcze halę montażową H3, która znajduje się na samym wejściu i pasaż, który jest obok niej. Te trzy hale razem z drugą połową przestrzeni publicznej, które zostaną zrealizowane w tym drugim etapie, dopełnią obraz całości. Przypominam, że około 2 tygodni temu Oddaliśmy plac budowy wykonawcy dla pierwszego etapu. W tej chwili robimy wszystko, żeby jak najszybciej, jeśli dobrze pójdzie, to jeszcze w marcu, wystartować z przetargiem na wykonawcę dla tego etapu drugiego. Dla nas to jest niezwykle ważne, bo oprócz tej części społecznej, o której wspomniał pan prezydent, będziemy mogli zrealizować przestrzenie funkcjonujące jako przestrzenie usługowe, handlowe, gastronomiczne, a zatem te miejsca, które integrują mieszkańców, które powodują, że jest się gdzie i po co spotkać, bo tak zaplanowaliśmy od samego początku to Centrum Dąbrowy Górniczej jako miejsce wielofunkcyjne, ciekawe, w którym każdy znajdzie coś dla siebie. Dużo by o tym mówić, bo projekt jest niezwykle barwny, skomplikowany, ciekawy także pod względem swojej ekologicznej strony. Ja teraz chciałem tylko powiedzieć tyle, że rzeczywiście bardzo dziękuję wszystkim zaangażowanym w to, że te środki zostały pozyskane. Dużo pracy całego zespołu Fabryki Pełnej Życia, ale także Urzędu Miasta w Dąbrowie Górniczej. Jak na razie świetna współpraca z Urzędem Marszałkowskim. Naprawdę jestem pod dużym wrażeniem profesjonalizmu, w jaki to wszystko się odbywa. Więc pozostaje tylko podziękować za to, co się do tej pory stało, no i liczyć na to, że pójdzie nam to sprawnie, tak żebyśmy za 2 lata mogli się spotkać w zupełnie nowej przestrzeni, także w tym miejscu, które się zmieni nie do poznania. Znajdujemy się w centrum miasta, jesteśmy w centrum Dąbrowy Górniczej i to jest niepowtarzalna, to była niepowtarzalna szansa i mam nadzieję, że tę szansę wykorzystamy. To znaczy, żeby stworzyć w Dąbrowie Górniczej, no w mieście dosyć specyficznym, centrum z prawdziwego zdarzenia i stworzyć je w miejscu, które jest dawną fabryką obrabiarek, która powstała w drugiej połowie XIX wieku, a zatem jest to miejsce historyczne z piękną tożsamością, ze świetną historią, no i z ciekawą architekturą, która w połączeniu z obiektami nowymi sprawi, że no będziemy w stanie nie tylko opowiedzieć tą historię, ale także pokazać, że można na tej bazie tożsamości dawnych hal, dawnej fabryki stworzyć przestrzeń publiczną i tak naprawdę nowe centrum miasta, bo to jest nasze wyzwanie, stworzyć w Dąbrowie Górniczej centrum. To jest charakterystyczne dla miast poprzemysłowych, że nie wykształciła centrum z prawdziwego zdarzenia, to znaczy nie mamy czegoś w rodzaju rynku albo przestrzeni publicznej, która integruje mieszkańców. No i ten brak był przez lata zauważany przez Dąbrowianki, Dąbrowian. Prowadziliśmy, bo ten cały proces powstawania tego miejsca rozpoczął się od bardzo szerokich konsultacji społecznych w takim projekcie modelowych rewitalizacji miast i ten brak centrum był często wykazywany jako problem dla miasta. No więc na ten problem odpowiadamy właśnie w ten sposób, że tworzymy je w tak ciekawym miejscu.